Witam Was bardzo serdecznie, nazywam się Alek Konieczny, jestem pastorem społeczności Miasto. Znajdujemy się w studiu, w którym 2 lata temu, w 2020 roku, musieliśmy przenieść się z całą społecznością po to, żeby rozpocząć transmisję online. Pandemia to był trudny czas dla nas wszystkich, trudny czas dla lokalnych wspólnot, ale to był również dla nas sezon, w którym Bóg zaczął pokazywać nam, jak wielką wartość, jak wielką moc może mieć służba online. Może mieć to, kiedy zaczynamy to, co Bóg rodzi, to, co Bóg tworzy w tym lokalnym kościele, możemy dawać na zewnątrz i posyłać światu. Słyszeliśmy niezwykłe świadectwa tego, jak Słowo Boże docierało do ludzi, nie tylko naszych znajomych, ale zupełnie przypadkowych ludzi. Słyszeliśmy o całych wspólnotach i grupach, które studiowały razem z nami Słowo Boże, karmiły się tym, co było głoszone. Słyszeliśmy o ludziach, którzy słuchali uwielbienia w swoim mieszkaniu, domu czy gdziekolwiek indziej i byli niezwykle poruszani. Im więcej myślimy o służbie online i o transmisjach online, tym bardziej Bóg porusza nasze serce. Słowem, które odebrałem bardzo mocno i które porusza całą naszą społeczność, jest Księga Joela, drugi rozdział, wersety 4 do 10 i czytamy tam te słowa. Lud ten wyglądem przypomina konie, pędzi niczym rumaki. Słychać turkot rydwanów, skaczą one po szczytach gór jak trzaskający płomień ognia, gdy trawi ściernisko. Prą jak potężny lud w zwartym szyku bitewnym. Ludzie przed nimi mdleją, twarze bledną ze strachu, a ci biegną silni i straszni, forsują mury jak doświadczeni w boju i każdy idzie swą drogą. Nie zbacza ze swojej ścieżki, nie potrąca jeden drugiego, każdy podąża swym torem. Jeśli któregoś powali pocisk, inny staje w wyłomie. Obiegają miasto, forsują mury, wspinają się na domy, włamują się przez okna jak złodzieje. Drży przed nimi ziemia, trzęsie się niebo, ciemnieją słońce i księżyc, gwiazdy tracą swój blask. Marzymy o tym, aby obiegać miasta w tym kraju, aby forsować mury, które oddzielają ludzi od Ewangelii, aby włamywać się do ich domów i do ich serc z przesłaniem o Jezusie Chrystusie. I wierzymy, że to nie tylko nasze marzenie, ale również Boże. Kiedy coś jest Bożym marzeniem, to nic nie jest w stanie zatrzymać naszego Boga przed realizacją. I przekonaliśmy się o tym, ponieważ o to, o co modliliśmy się w studio, to to, żeby Bóg dał społeczności miasto górę, na której będziemy mogli posadowić naszą społeczność, abyśmy mogli świecić szeroko. I oto dzisiaj jesteśmy w nowej przestrzeni społeczności miasto przy Grunwaldzkiej 355 w Gdańsku. Tamta wizja została ubrana w pieśń Aggeusza, która nie tylko służyła nam i była inspiracją dla nas, ale była wizją tego, że Bóg przygotowuje swój Kościół. I przez miniony rok słyszeliśmy świadectwa o kościele w Dublinie, który modlił się, uwielbiał tą pieśnią i kupił swój budynek, o społeczności z Krakowa, która buduje budynek, o wspólnotach katolickich, które modliły się o swoje przestrzenie. Widzieliśmy, jak Bóg posługuje się tym szerzej i szerzej, nie tylko lokalnie, ale również na zewnątrz.
Chcielibyśmy słyszeć jeszcze więcej i więcej takich świadectw. Naszym marzeniem jest to, aby te dary i talenty, które są złożone w społeczności miasto, służyły Tobie, Twoim bliskim, Twojej wspólnocie. Dlatego w tym roku zbieramy razem z całą społecznością miasto na to, abyśmy mogli wyposażyć to miejsce w odpowiedni sprzęt do nagrywania, sprzęt do nagrywania audio, wideo, wyposażenia i wyszkolenia teamu, który mógłby to obsługiwać i przygotowywać te wszystkie materiały, tak aby Ewangelia mogła obiegać miasto, forsować mury i włamywać się do domów tych wszystkich ludzi, którzy potrzebują Ewangelii. I to jest też okazja dla Ciebie, jeśli chciałbyś wesprzeć ten projekt, chciałbyś korzystać z tego, chciałbyś słuchać, oglądać, doświadczać, przesyłać dalej, to zachęcam Cię, abyś wsparł naszą zrzutkę, abyś dorzucił tyle, ile Duch Święty poruszy Twoje serce, abyśmy mogli zrealizować tę wizję. Wierzymy, że nie chodzi o wielkość Kościoła, ale chodzi o wielkość jego wpływu i mamy nadzieję, że razem z nami postarasz się, aby wpływ Ewangelii zmieniał ten kraj.